pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sto dwadzieścia długi, sześć lewy. I długi pięć prawy zacisk. Do cztery lewy. I cztery prawy. I bardzo długi sześć lewy zacisk. Do długi prawy zacisk do pięć. Do nawrót lewy otwarty. pięćdziesiąt prostój. sześć prawy i długi cztery lewy. Do trzy prawy. Do długi pięć lewy otwarty. Do sześć prawy zacisk, do cztery i pięć lewy, pięćdziesiąt. Ostrożnie trzy prawy i skręt dwa prawy, siedemdziesiąt. sześć lewy, pięćdziesiąt. cztery prawy, ciąć. Do sześć lewy i pięć prawy ciąć. Do sześć lewy i sześć prawy, pięćdziesiąt. Ostrożnie szczyt i długi trzy lewy, pięćdziesiąt. Ostrożnie długi szczyt i cztery prawy. I lewy i długi trzy prawy, trzydzieści prosty. I sześć lewy i sześć prawy, pięćdziesiąt. sześć lewy i sześć prawy, pięćdziesiąt. sześć lewy, pięćdziesiąt. Skręt, trzy prawy. trzydzieści i długi cztery lewy. trzydzieści, cztery prawy. trzydzieści prostój, długi pięć prawy zacisk i sześć lewy ciąć i cztery prawy. Do pięć prawy głęboko ciąć i ostrożnie trzy lewy zacisk. I sześć prawy, trzydzieści. sześć lewy otwarty przez szczyt, trzydzieści, długi trzy prawy. Do sześć prawy, pięćdziesiąt prostój. sześć lewy, nie ciąć, siedemdziesiąt. trzy prawy i długi trzy lewy, pięćdziesiąt. Długi sześć lewy zacisk do pięć. I cztery prawy. Do sześć lewy ciąć i długi cztery prawy przez szczyt. Do bardzo długi sześć lewy zacisk. I ostrożnie skręt pięć prawy pięćdziesiąt. Długi trzy prawy zacisk. Do sześć lewy otwarty i skręt dwa lewy. pięćdziesiąt. Długi sześć prawy zacisk do cztery przez szczyt. I sześć lewy i cztery lewy. I trzy prawy nie ciąć. pięćdziesiąt prostój. Do trzy prawy. I długi sześć lewy przez metę. pięćdziesiąt to stop.